Cześć, witajcie, z tej strony MrLubieGrac, witam was w kolejnym odcinku z serii Electric Cave. I dziś wchodzimy już do czwartego, ostatniego pomieszczenia. Okej, o, mała klatka na początek. Okej, dobra. I wchodzimy już do tego pomieszczenia. Jak już widać, tam mamy nowe bloki żelazne albo i nie. Nie, to nie są nowe bloki, zobaczcie. Jaka zmyłka. To są tylko drzwi. A tutaj co nas czeka? O, tutaj coś mamy. Tu jest... Ale dlaczego tu jest od razu już wagonik? Dlaczego? Że nic tutaj nie trzeba zrobić? Chyba nie, bo skrzynki nie widzę. Nie, no dobra, a tutaj mamy skrzynkę, no proszę bardzo. A, tutaj są wagoniki. No dobra, to jedziemy. Jak nam każe... O, cześć Marian. <laughs> Marian. Cześć, cześć. Wow! I co tu się stało? Co to jest? Koniec mapy? Koniec mapy. Proszę bardzo. Zobaczymy tutaj sobie, jak to tutaj wygląda. Tak, to koniec mapy. Zobaczcie. Koniec mapy w piątym odcinku. Na początku piątego odcinka. No dobra. To będzie dla was taka, powiedzmy, niespodzianka, że taki odcinek się zapowiada. A w końcu to jest zakończenie mapki. No dobra, mapka była naprawdę super. Polecam sobie pograć. W opisie oczywiście przy każdym odcinku mieliście tą mapkę. Więc naprawdę polecam na tej mapce zagrać. Jest ona naprawdę super. Kilka tam błędów, które popełniłem, za nie mocno bardzo przepraszam, ale naprawdę bardzo mi się gra spodobała na tej mapie. Co najlepsze, nie traciłem w ogóle głodu, nie musiałem tutaj nic głodować ani nic. A sztabka złota do czego była? To nie wiem. Można jeszcze zobaczyć, czy może jakiś tutaj osoba handlująca może coś ma za tę sztabkę złota. I właśnie u niej trzeba było coś kupić albo coś, nie wiem. Nie, chyba się u nich nie da kupować, bo zobaczcie. Mamy tutaj tak. Aha, da się. A nie, tutaj wszystko jest za szmaragdy. No to tak, to by było na tyle. Myślę, że mapka wam się naprawdę spodoba. Jeden taki odcinek króciutki. Piąty odcinek. Myślałem, że coś dłuższego będzie, no ale tak wyszło, jak wyszło. I skończyliśmy w końcu tą mapkę. Mam nadzieję, że wam się tak jak mówiłem spodobało. I jeżeli będziecie chcieli, żebym jeszcze nagrywał jakieś takie mapki, Typu puzzle, coś takiego adventure. Nawet jeżeli chcecie, żebym z kimś nagrywał, to możecie mi powiedzieć, ja się do tego ustosunkuję i możliwe, że z kimś to nagram. I mam nadzieję, że wam się naprawdę ta seria podobała. No i myślę, że to by było na tyle. Co sobie tutaj wyślemy wagoniki wszystkie. Na dobry koniec sobie wyślemy wagoniki. Oj. Jakoś tak mnie sklatkowało, dobra. Dobra. Myślę, że tak, serię zakończymy tutaj sobie, o. Tutaj sobie stanę, albo nawet nie, tutaj sobie stanę na tle tego ładnego, jak gdyby, nie wiem jak to nazwać nawet, coś, czegoś takiego ładnego. I tak, myślę, że wam się spodobała seria, tak jak już mówiłem <laughs> 3 razy. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, liczę na łapki w górę. Cześć, trzymajcie się i na razie.